Witam trenerze, Adam Sadowiak, dziennikarz sportowy z pasją. Ja mam pytanie, bo zaczyna się dziać coś bardzo niedobrego. Przegrywamy drugi mecz z rzędu przed własną publicznością i co jest dla mnie niepokojące, no to dzisiaj praktycznie zostaliśmy w, w, zdominowani przez Górnika, to po pierwsze, a po drugie, no zaledwie z tego co naliczyłem, naprawdę jeden dobry, celny strzał na bramkę, a potem no, im dalej w las, tym gorzej. Co się dzieje?
Co do liczby oddanych strzałów, to nie chcę polemizować i nie chcę ich teraz wyliczać, bo to ma mniejsze znaczenie, bo to jest efektem czegoś, co się dzieje. I ja miałem, zresztą podzieliłem się tymi spostrzeżeniami, miałem podobne pod odczucie wtedy, kiedy mieliśmy słabsze serie i wtedy, kiedy mieliśmy słabsze serie, mówię o końcówce tamtego roku i końcówce tamtego sezonu przed meczem z Lechem, wcześniej przed derbami. To były takie momenty, w którym wyczuwałem nie do końca odpowiednie poczucie spójności. I miałem poczucie, że bardziej myślimy o sobie, niż bardziej o tym, żeby drużynie było lepiej. W momencie, kiedy my przy naszym sposobie grania nie mamy takiego pełnego oddania drużynie, to wtedy będziemy po prostu wyglądać tak jak w tym meczu, bo o ile zostaliśmy, jeżeli mogę użyć tej samej, te, tego samego nazewnictwa, zdominowani przez Górnik, no to pierwsze pressingi było bardzo skuteczne. Problemem było to, że wychodząc, że otrzymując piłkę, my ją od razu oddawaliśmy do rywala albo graliśmy w sektor, w który rywal chciał, żebyśmy grali, przez to tracąc pewność siebie. Nie mieliśmy takich momentów, w których, w których zatrzymalibyśmy grę i po prostu popodawali ją kilkukrotnie, w sensie piłkę, po to, żeby przeciwnik musiał się zastanawiać, jak teraz będziemy atakować. I jednym z takich przykładów zaraz na początku meczu może być sytuacja, to o czym mówię, bo pierwsza kwestia to jest oczywiście pressing, który jest nienegocjowalny i nawet jeżeli jest skuteczny, to on kosztuje i będzie kosztował, ale potem jak odbierzesz piłkę, nie możesz jej łatwo oddawać rywalowi, a Górnik w tym był mocny. W momencie, kiedy my oddawaliśmy piłkę, traciliśmy piłkę, pewność siebie i, i to się tak powiedzmy zazębia. A sytuacja, o której chciałbym wspomnieć, Julian zagrał, myślę, że nie najgorszy mecz. W wielu momentach miał bardzo dobre zagrania, ale odwołam się do sytuacji wrzutu z autu zaraz na początku meczu, gdzie znów mogliśmy spokojnie rozprowadzić piłkę. On przedryblował jednego rywala, nawinął sobie drugiego rywala i zgodnie z tym, co chcieliśmy grać, zmienić stronę. On jeszcze chciał ponowić dribbling, straciliśmy piłkę, czyli przeciwnik nie musiał się zmęczyć przesuwając od strony do strony, a miał piłkę de facto dzięki jego odważnej decyzji ale takiej, która bardziej służyła pokazaniu, że on jest mocny, niż pokazaniu tego, że to się nam może podać drużynie. I bynajmniej nie rugam tutaj i nie chciałbym negatywnie oceniać Juliana, bo to tylko pokazuje, jak on pewny siebie jest, jak on się dobrze czuje, ale takie zachowania, które mógłbym tutaj punktować, ale nie chciałbym tego robić, tylko żeby Państwu uzmysłowić, co, co ja czuję i co mam w głowie, myśląc o takich rzeczach i obserwując takie rzeczy, że to jest właśnie coś, co dzięki czemu ktoś może sobie pomyśleć, że Julian jest świetnym piłkarzem, bo minął dwóch innych jakościowych piłkarzy Górnika albo po prostu spowodował, że oni wykonali jakieś, jak, jakieś ruchy, a efekt jest taki, że drużyna traci piłkę i musi kontynuować pressing i kontynuować utratę energii w momencie, kiedy, kiedy to nie jest potrzebne i dalej idzie lawina, powiedzmy, kolejnych błędnych decyzji, błędnych w tym sensie, że one nie zawsze kończą się stratą piłki, ale powodują, że Kozi, który powinien otrzymać piłkę za linią obrony, otrzymuje ją przy naszym polu karnym. I ten łańcuszek błędów takich zwlekania z podaniem albo wykonywania podania takiego, który wydaje się, że jest bardziej efektowny, staje się bardzo nieefektywne dla nas i na sam, koń, na, na sam koniec tego łańcuszka cierpi, cierpi piłkarz, który się okazuje, że albo inaczej może być oceniony, oceniony negatywnie, ale dla mnie kluczowe jest teraz myślenie kolektywne i spójność grupy, jeżeli mogę tak nazwać. Każdy w stu procentach oddany drużynie, nie liczy się ja. To nie jest moment, żeby liczyło się ja. W grudniu, w czerwcu, w momencie, kiedy jest przerwa między sezonami, nie podobają ci się reguły, nie jesteś zadowolony ze swojej roli, uważasz, że jesteś zbyt dobry na tę drużynę, możesz odejść. I tak to działa po prostu. A póki nie będzie w drużynie takiego pełnego oddania, to, to nie będziemy wyglądać tak dobrze jak Górnik dzisiaj, a Górnik oprócz jakości, taktyki, przygotowania do meczu, mentalu, pokazali wszystko po prostu, bo widać było, że to jest drużyna. My na ten moment mamy zachwianie, powiedziałbym, tożsamości.
A jak to jest możliwe, skoro było można odczuć?
Do mikrofonu.
I ja to tak widziałem, patrząc na mecz w Lublinie, gdzie weszliśmy w to spotkanie fatalnie, po piętnastu szesnastu minutach przegrywaliśmy zero dwa, gdzie potrafiliśmy się w kapitalny sposób podnieść i tam było widać, że to jest drużyna, gdzie każdy za każdym pójdzie w ogień, że każdy chce coś osiągnąć, a dzisiaj po stracie tej bramki nie widziałem takiej pazerności i chęci do, do szybkiego odrobienia strat, więc co się stało przez tak krótki okres czasu? Bo no mówię, byłem pod wrażeniem tego, co drużyna pokazała od trzydziestej minuty w Lublinie i jak potrafiła się podnieść po e, błyskawicznie e, dwóch straconych bramkach. A dzisiaj, gdzie e, w większości spotkań Ten stadion, ta publika była atutem tej drużyny, gdzie ta drużyna była niesiona przez tą publikę dopingiem i pomagało to między innymi w tworzeniu wielu podbramkowych sytuacji. Może z wyjątkiem starcia z Koroną Kielce, gdzie było tych sytuacji sporo, ale tak naprawdę zabrakło e, tego wykończenia. No to dzisiaj, no przyznam szczerze, no zdziwiło mnie to, że ta drużyna w taki sposób zareagowała, a właściwie tego moim zdaniem nie zrobiła w należyty sposób. I nie chodzi mi o to, że się nie staraliśmy, bo się uważam, że e, jakieś zalążki tego były, ale no, chodzi mi bardziej o to, bo sam trener powiedział, że drużyna, że drużyna powinna reagować. No to jak to się stało, że w Lublinie potrafiła zareagować, a grając tutaj e, oczywiście z bardziej klasową drużyną, nic nie ujmując Motorowi Lublin, ale potrafiła zareagować w trudniejszym tak naprawdę dla siebie momencie, bo po kwadransie było zero dwa, a tutaj praktycznie drugą bramkę straciliśmy dopiero e, na początku drugiej połowy, więc gdzie jest przyczyna? Trener powiedział na samym początku konferencji, trenowaliśmy słabo. Jakby trener mógł to rozwinąć? Co to oznacza? Trenowaliśmy słabo. Nie mieliśmy warunków, nie mieliśmy w, w stu procentach zawodników, którzy mieli jakieś problemy mikrourazowe, czy, czy co to miało na celu? Bo powiedział trener i to mnie bardzo zaintrygowało, trenowaliśmy słabo.
Panie Adamie, pan teraz zadając pytanie włączył emocje, bo to się da wyczuć, że panu zależy.
Ja nie twierdzę, że tak nie było.
No, cieszę się, że pan potwierdza, jeżeli to jest potwierdzenie. I to jest bynajmniej coś, czego nie, w żadnym wypadku nie neguję i nie uważam, że tak powinno być. Ale niektórzy z państwa tutaj są na konferencji, wykonują swoje obowiązki, ale też nie muszą być tak zaangażowani emocjonalnie. Czyli wszyscy państwo są na konferencji, mają możliwość zadania pytania, pan zadaje pytanie, pan docieka i pan włącza emocje. I to jest trenowanie prawdziwe na sto procent, a inne trenowanie może nie być na sto procent. I bynajmniej nie, nie uderzam tutaj w nikogo z państwa, że państwo słabo są na konferencji. Tylko chciałbym pokazać, że tu jeden dżentelmen był. Skończyło się wodą kokosową.
Przepraszam bardzo, zapomniałem wyłączyć dźwięków.
Nie ma problemu.
Pomóc?
Nie, dziękuję. Proszę kontynuować jeszcze raz, przepraszam.
<laughs> Nie ma problemu. Czyli mogę kontynuować, żeby panu nie umknęło. I to jest pokazanie, że można być na tym samym miejscu, czyli na boisku. Jeszcze raz podkreślę, nie ujmując nikomu z państwa, bo to, że ktoś nie zadaje pytania albo nie wzbudziło emocji pytanie czy, czy, czy mecz, to jest jak najbardziej zrozumiałe, tylko w drużynie piłkarskiej nie ma takiej możliwości, żeby ktoś nie był w stanie oddać siebie sto procent. Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji. I pomimo tego, że ktoś biegnie, wykonuje dane powtórzenie, to widzisz, kto coś robi z pasją, ktoś zrobi z takim stuprocentowym oddaniem i pełnym zaangażowaniem, a czasami ciężko wychwycić albo zdefiniować konkretną osobę jedną, która by tego nie robiła na sto procent. I zmierzam do tego, że w treningu ja mam wrażenie, że po tym bardzo dobrym meczu i patrząc na scenariusz, przegrywasz dwa zero na wyjeździe, wygrywasz, wychodzisz z tego. Powinniśmy być niesieni taką pozytywną emocją, a ja wyczuwałem i miałem takie poczucie, że coś jest nie tak. I to jest coś, co zbierając tak powiedzmy do kupy takie emocje, to jest coś, co zakomunikowałem drużynie. Powiedziałem, że być może ja się mylę, w meczu być może odpowiemy tak, jak powinniśmy, ale nie odpowiedzieliśmy. Czyli to jest dla mnie jasny wniosek, że następnym razem my wszyscy musimy stanąć, spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć wprost, trenujemy słabo. Jeżeli trenujemy słabo, oczywiście ja jestem za to odpowiedzialny, jaki jest standard treningu. Tylko w tym momencie mamy jasną lekcję. Jeżeli wiesz, że partner nie daje sobie z twojej drużyny, nie daje z siebie maksa, walcz. Walcz o to, żeby był maks. I to jest odpowiedzialność, którą bardzo łatwo, wydaje się, że łatwo, ale bardzo łatwo wybrać sobie kogoś, na kogo można nakrzyczeć, kogoś, kogo można, można naznaczyć jako tego, ten, który jest słaby, ten, który słabo trenuje, ale to nie na tym to polega. To drużyna musi czuć, że to jest nasza wspólna odpowiedzialność i w taki sposób chciałbym, żebyśmy wszyscy jako drużyna, chcąc stworzyć taką drużynę, jaka była w momencie, kiedy dostała dwa ciosy w Lublinie i się powiedzmy, że w dalszym ciągu wierzyła w to, że jest w stanie wygrać i wygrała, to że my bez względu na okoliczności, bez względu na to, czy moja pozycja jest dobra, czy nie jest dobra, że my będziemy szli za sobą jak w ogień, a w tym tygodniu tak nie było i to jest coś, co jest gorzką lekcją, gorzką pigułką do przełknięcia, ale tak jak wspominałem, jesteśmy w takim sporcie, w którym takie sytuacje, mam nadzieję, że mają miejsce raz, czasami dwa razy, ale do trzeciego razu już nie można dopuścić, tylko po prostu walczyć, walczyć, jeszcze raz walczyć, a to znaczy trenować zawsze na sto procent i pilnować wzajemnie siebie, czy każdy Po prostu ma takie poczucie, bo, bo robimy to oczywiście dla klubu, dla drużyny i, i dopiero w trzeciej kolejności dla siebie.
Dziękuję.